Berlin Maraton, 50. edycja, zaraz Expo, odbiór numeru startowego. 50. rocznica, to już tyle trwa ten maraton, a ja po raz 11. Lotnisko Tempelhof, już nieczynne. Biegi dziecięce zakończone. O, tam jeszcze finiszują po medale, a tutaj proszę. Ale bajera. Czy to prawdziwy, czy rekonstrukcja? Zaraz zobaczymy, bo tam jest tabliczka informacyjna. Ale wygląda to niesamowicie. Podróże to moja druga pasja poza bieganiem. Ależ to wygląda. I tak sobie można po lotnisku tutaj chodzić, oglądać stare maszyny stalowe. Ale piękne. Ależ to robi wrażenie. Ale maszyny. Piękne. Wow. Douglas Skymaster. O. Biegi dziecięce zakończone. Dzieciaczki jutro będą kibicować dorosłym, jak biegną maraton. Ależ niebo. Rewelacja. Zapowiada się dobra pogoda na jutrzejszy maraton. Na pewno z niego zrobię relację dla Was. 50. edycja. Wielkie święto. No i jesteśmy. Zaraz do odbioru numerów startowych. Trochę pozmieniali. Kiedyś było inaczej. A teraz tutaj zrobili trochę dziwnie. Tak jak na placu budowy, no ale zobaczymy. Jubileuszowy klub. 10 razy już startowałem, teraz będzie 11. Numer dożywotni 4706. O. No, także sektor VIP-owski.
Sektor elitarny, jubileuszowi, bez kolejki, jakiejś większej. No.
Steht hier schon für mich. Ach, ich krieg das nicht gescannt. Muss ich einmal wieder auf den Platz ein.
Brany. No i teraz czas na Expo. Zobaczymy, co tam nowego wymyślili. Ale przede wszystkim trzeba biegać, trenować, żeby coś z tego wyszło. To nie tylko sprzęt oczywiście, ale on też jest dobry, bo dba o amortyzację, o nasze więzadła, ścięgna. Także pamiętajcie, trzeba wszystkie elementy spiąć, jak układankę i puzzle. Zakupy, zakupy, zakupy. Adidas tutaj rządzi jako partner techniczny. Wszyscy kupują pamiątkowe różne bluzy i koszulki. O, jedna, drugie, trzecie. Koszulka za koszulką. Szukają swoich imion, nazwisk. To jest alfabetycznie. No i ścianka. Oczywiście. Kolejka do ścianki. Ale to wszystko atrakcja, no i przede wszystkim zbieranie motywacji przed startem. Ale zabawa na szukanie. Ku, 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 gdzie tu Kujawiński? Nie. Odebrany. Teraz trochę zwiedzania. Brama Brandenburska, zobaczyć start, metę i tak dalej. Mimo że już któryś raz, to uwielbiam to miejsce. Zobaczcie, mój sektor jubileuszowy, wydzielony jak dla elity. No, także komfortowo. Ale już jeden raz startuję, także specjalne traktowanie trochę dla tych lojalnych, jubileuszowych, którzy i wytrwałych przede wszystkim. O, to jest dobre słowo, wytrwałych. Cały plac, rozpiska, jak to wygląda. No, jest co robić. A, B, C, D, ja sobie startuję w pierwszej strefie o 9:15. Muzeum 50. rocznicy, 50. edycji Berlin Marathon. Tam mocno reklamowali. Rolkarze właśnie jeszcze kończą. Brama Brandenburska i MUF, Home of the Berlin Marathon.
Gorąca popołudniowa kawa. Jeszcze przed maratonem. Rolkarze skończyli swoją jazdę, a jutro na arenę wchodzimy my, biegacze. Medal z tegorocznej edycji. No, na żywo wygląda znakomicie. A tutaj wszystkie 50 medali, 49 z dotychczasowych 49 edycji. Ja mam z tego 10, więc już nawet sporo. A jutro będzie 11. Zawsze ktoś był z tych tutaj mistrzów umieszczony. Także. No, a te pierwsze. Naprawdę. O. A, to jest tutaj 50 do kolekcji. Taki złoty. Wszystkie srebrne. A ten złoty. No, pięknie to się prezentuje. Zobaczymy, co dalej. Piękne ujęcia. No, masaż tutaj w Berlinie też jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ja nawet jak biegnę treningowo, to korzystam. No i galeria z tych wszystkich edycji, ale tych wcześniejszych, bardziej nowoczesnych. Ja czekam. A, w tym roku 58 tysięcy zgłoszonych. 3000 na rolkach i tak dalej. No ładnie. Kipchoge. Ja bardziej byłem ciekaw tych zdjęć takich z pierwszych edycji. No, rekordy świata. I też frekwencja, o, jak ładnie przedstawiona. Buty na pamiątkę to już wiadomo. Mega technologia. O, a w takich się biegało w latach 70. To już moje czasy. 90., 2010. O, Major. A w 99 tutaj ja debiutowałem. No i w sumie zorganizowałem też bieg, który miał taką frekwencję prawie. Coś niesamowitego. O. A, bo ja troszeczkę, można powiedzieć, że od nie tej strony wszedłem, ale z drugiej strony cofamy się. Cofamy się w czasie. I to jest jeszcze ciekawsze. 4686 w 82 roku. Założyciel Horst Milde, jeżeli dobrze wymawiam. O, i tutaj proszę, pierwsze lata. I pierwsza edycja 1974. 244 osoby. Rok później było mniej, 236, ale tutaj 230 przez kilka lat po 200 osób biegało. To jest niesamowite.
Ja, dann schaffst du es auf jeden Fall, so ein Marathon.
Ja, das schaffst du schon. Du bist nur dann immer ein bisschen nicht mehr schneller.
No, w skrócie. O. Dla zwycięzcy z 81. Piękne trofeum. Tak to się tworzyła historia. O. Dobra. Kończymy tu wprowadzenie chipów. Kończymy tą zabawę. Przejdziemy troszeczkę nad ludźmi. Kolejne, o, Haile. Rekordy. No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda tutaj. O, kolejka jest, ależ pięknie. Ależ pięknie. A tam nasz Ziel. Ziel. Tu zawsze pod bramą brandenburską mdleją. Bo myślą, że już to jest meta, to taka meta to byłaby chyba największa na świecie. Ale tu jeszcze mamy jakieś 400 metrów do mety. Trochę jest. Taka historia. Fajna galeria tych medali. Takie podsumowanie, że 50. rocznica faktycznie złota. Złota 50. Także jutro 11. medal berliński do kolekcji. Myślę, że do 15 może tutaj pobiegam, bo blisko. Przede wszystkim wspaniały maraton. Więc zobaczymy. Po Poznaniu jest to najliczniej przeze mnie obstawiany maraton, w którym uczestniczę już od 99 roku. Nie co roku, ale co jakiś czas.